Antologia czytań słów Boga Wszechmogącego.
Wypowiedzi Chrystusa na początku. Rozdział siedemdziesiąty. To, że moje tajemnice zostały otwarcie objawione i nie są już dłużej ukryte, wynika całkowicie z mojej łaski i miłosierdzia. Co więcej, to, że moje słowo ukazuje się wśród ludzi i nie jest już dłużej zatajone, wynika również z mojej łaski i miłosierdzia. Kocham wszystkich, którzy szczerze ponoszą koszty i poświęcają się dla mnie. Nienawidzę wszystkich, którzy się ze mnie zrodzili, a jednak mnie nie znają, a nawet mi się opierają. Nie porzucę nikogo, kto jest szczery wobec mnie. Raczej pobłogosławię go w dwójnasób. Podwójnie ukarzę zaś tych, którzy są niewdzięczni i nadużywają mej dobroci. Nie odpuszczę im tak łatwo. W moim królestwie nie ma śladu przewrotności ani oszustwa. Nie ma spraw tego świata, to znaczy nie ma stęchlizny śmierci. Zamiast tego panuje tu niepodzielnie prawość i uczciwość. Wokół tylko czystość i otwartość. Nie ma nic ukrytego ani zatajonego. Wszystko jest świeże, wszystko jest przyjemnością i wszystko jest oświeceniem. Nikt, kto wciąż cuchnie umarłymi, nie może w żaden sposób pozostać w moim królestwie. Zamiast tego zostanie poddany rządom mojej żelaznej rózgi. Wszystkie nieskończone tajemnice, od niepamiętnych czasów aż po dzień dzisiejszy są w pełni objawione wam, grupie ludzi, która jest pozyskiwana przeze mnie w dniach ostatecznych. Czyż nie czujecie się błogosławieni? Dni, w których wszystko zostanie otwarcie objawione, są ponadto dniami, kiedy będziecie mieć udział w moim panowaniu. Grupa ludzi, którzy naprawdę panują jako królowie, zależy od mojej predestynacji i mojego wyboru. Nie ma w tym absolutnie ludzkiej woli. Każdy, kto ośmieli się na to wpływać, musi doznać ciosu z mojej ręki. Tacy ludzie staną się celem mojego szalejącego ognia. Jest to inne oblicze mej sprawiedliwości i mojego majestatu.
Powiedziałem bowiem, że władam wszystkimi rzeczami. Ja jestem mądrym Bogiem, który dzierży pełnię władzy i nie jestem pobłażliwy wobec nikogo. Jestem całkowicie bezwzględny, zupełnie pozbawiony osobistych uczuć. Wobec każdego stosuję moją sprawiedliwość, prawość i majestat, pozwalając zarazem wszystkim wyraźniej ujrzeć cudowność moich czynów oraz ich znaczenie. Karałem złe duchy jednego po drugim za najrozmaitsze uczynki, jakie popełniają, wtrącając je kolejno w otchłań bez dna. Dzieło to wykonałem przed początkiem czasu, pozbawiając je statusu i pozostawiając bez szansy na działanie. Żaden z moich wybrańców, ludzi zawczasu przeze mnie predestynowanych i wybranych, nie może nigdy zostać opętany przez złe duchy i zawsze pozostanie święty. Jeśli zaś chodzi o tych, których zawczasu nie predestynowałem i nie wybrałem, przekażę ich szatanowi i nie pozwolę im się uchować. We wszystkich swych aspektach moje zarządzenia zawierają w sobie moją sprawiedliwość i mój majestat. Nie zostawię w spokoju ani jednego z tych, w których działa szatan, ale wtrącę ich wraz z ich ciałami do Hadesu, bo nienawidzę szatana. W żadnym wypadku nie okażę mu pobłażliwości, ale zniszczę go doszczętnie, nie dając mu najmniejszej szansy na wykonanie jego dzieła. Ci, których szatan zepsuł do pewnego stopnia, pozostają w zgodzie z mądrym ustaleniem mojej własnej ręki. Nie myślcie, że stało się to w wyniku okrucieństwa szatana. Wiedzcie, że jestem Bogiem Wszechmogącym, który włada wszechświatem i wszystkimi rzeczami. Dla mnie nie ma problemów, których nie mógłbym rozwiązać, a tym bardziej nie ma niczego, czego nie mógłbym dokonać, ani żadnego słowa, którego nie mógłbym wypowiedzieć. Ludziom nie wolno uzurpować sobie prawa do doradzania mi. Strzeżcie się, abyście nie zostali powaleni moją ręką i wtrąceni do Hadesu. Słuchajcie, co wam powiadam. Ci, którzy proaktywnie współpracują dziś ze mną, są najmądrzejsi i oni właśnie unikną strat i bólu sądzenia.
To są wszystko moje ustalenia, będące waszym przeznaczeniem ode mnie. Nie czyńcie więc nieroztropnych uwag i nie wypowiadajcie się nazbyt górnolotnie, myśląc, że jesteście tacy wspaniali. Czyż wszystko to nie dzieje się ze względu na moją predestynację? Wy, którzy chcecie mi doradzać, nie macie wstydu. Nie znacie swej własnej postawy. Jakże jest ona żałosna i mizerna. Pomimo tego uważacie, że to nic wielkiego i nie znacie samych siebie. Raz po raz pozostajecie głusi na moje słowa, sprawiając, że moje żmudne wysiłki okazują się daremne i w ogóle nie zdajecie sobie sprawy, że są one przejawem mojej łaski i miłosierdzia. Zamiast tego wciąż próbujecie chwalić się swoim sprytem. Pamiętacie o tym? Jakie karcenie muszą otrzymać ludzie, którzy myślą, że są tacy sprytni? Obojętni i nielojalni wobec moich słów, nie chcecie wyryć ich w swoich sercach, lecz czynicie sobie ze mnie pretekst do tego, by czynić to czy tamto. Złoczyńcy. Kiedy będziecie w stanie w pełni zważać na moje serce? Nie zwracacie na nie żadnej uwagi, więc nazywanie was złoczyńcami nie jest przejawem złego traktowania. Określenie to bowiem doskonale do was pasuje. Dzisiaj ukazuję wam jedną po drugiej sprawy, które były niegdyś ukryte. Wielki czerwony smok zostaje wrzucony do bezdennej otchłani i całkowicie zniszczony, ponieważ nie byłoby sensu go zachować, co oznacza, że nie jest on w stanie przysłużyć się Chrystusowi. Odtąd to, co czerwone, przestanie istnieć. Stopniowo musi zmarnieć i obrócić się w nicość. Ja zaś robię to, co mówię. To jest zakończenie mojego dzieła. Oprócz ludzkich pojęć zrobiłem wszystko tak, jak powiedziałem. Każdy, kto próbuje być cwany, sprowadzi tylko na siebie zniszczenie i pogardę i nie chce zachować życia. Dlatego uczynię ci zadość i na pewno nie zachowam takich ludzi. Odtąd doskonałość populacji będzie wzrastać, podczas gdy wszyscy, którzy nie będą proaktywnie ze mną współpracować, zostaną zrównani z ziemią i obrócą się w nicość. Ci zaś, których przyjąłem, są tymi, których udoskonalę i nie odrzucę ani jednego.
Nie ma sprzeczności w tym, co mówię. Ci, którzy nie współpracują ze mną proaktywnie, będą znosić surowsze karcenie, chociaż ostatecznie ich też zapewne zbawię. Do tego czasu jednak miara ich życia będzie zupełnie inna. Czy chcesz być taką osobą? Powstań i współpracuj ze mną. Z pewnością nie potraktuję niegodziwie nikogo, kto szczerze ponosić będzie koszty dla mnie. Jeśli zaś chodzi o tych, którzy poświęcają mi się z przekonaniem, obdarzę ich wszystkimi moimi błogosławieństwami. Ofiaruj mi się zatem bez reszty. Zarówno to, co jesz, czy to, w co się przyodziewasz, jak i cała twoja przyszłość znajduje się w moich rękach. Przygotuję wszystko jak należy, abyś odczuwał wieczną radość, która nigdy się nie wyczerpie. Tak właśnie jest, ponieważ powiedziałem, tych, którzy szczerze ponoszą koszty dla mnie, z pewnością wielce pobłogosławię. Wszelkie błogosławieństwa spłyną więc na każdego, kto szczerze ponosi koszty dla mnie.